Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj znowu z Grand Rapids, z Michigan. Jestem na konferencji. Sporo dzisiaj posłuchałem o różnych ciekawych koncepcjach. I taka jedna myśl, która gdzieś mi się zrodziła w trakcie, no to myśl o gościnności. Wiemy, że Biblia nam mówi właśnie o tym w liście do Hebrajczyków, żebyśmy gościnności nie zapominali. Myślę sobie, że to czasami nam się wydaje ta gościnność takim darem jakimś drugiej kategorii, że tam głoszenie jest pierwszej kategorii, że jakieś śpiewanie, uwielbienie, że to są takie rzeczy prawdziwie ważne. Natomiast powiem wam, że tak trochę dzisiaj właśnie z takiej teologicznej perspektywy żeśmy spojrzeli na gościnność w różnych wymiarach. Między innymi kwestia wspólnoty, między innymi kwestia tego, że Kościół ma być miejscem przemiany, miejscem uczniostwa, że Kościół ma być miejscem, gdzie leczymy się z różnych samotności, z różnych lęków. Jest takim miejscem bezpieczeństwa, miejscem odpoczynku, miejscem ukojenia, miejscem uzdrowienia również, co myślę gdzieś nam czasami umyka, kiedy patrzymy na dzisiejszą sytuację, kiedy patrzymy na problemy, jakie ludzie mają właśnie po kowidzie ciągle, z różnymi, no z sobą samymi tak ostatecznie, już tam nie wchodząc w szczegóły jakieś, jakie to są problemy, to właśnie widzę, jak bardzo ważna jest gościnność. Gościnność, czyli nasza gotowość do tego, by tę naszą przestrzeń prywatną otwierać na innych ludzi, co jest zawsze ryzykiem, trzeba sobie uczciwie powiedzieć. A jednocześnie tak naprawdę chyba bez tego ryzyka nie ma nigdy błogosławieństwa. Tak jak dawanie jest ryzykiem, gościnność też jest tak naprawdę po prostu inną formą dawania, dawania tej naszej bezpiecznej przestrzeni, tej przestrzeni, którą mamy sami dla siebie, w której odpoczywamy, którą w pewnym sensie chronimy właśnie dlatego, ale dawać ją dlatego, żeby ktoś został przemieniony przez Boga. Właśnie przez tą przestrzeń naszą, którą dostaliśmy w darze. Przestrzeń bezpieczeństwa, przez przestrzeń ukojenia, przez przestrzeń błogosławieństwa, przestrzeń ciepła, przestrzeń jakiegoś dobrego jedzenia, tego, że po prostu sobie służymy nawzajem, że siedzimy ze sobą, że poświęcamy sobie czas, że poznajemy siebie, że możemy się o siebie pomodlić, że możemy doświadczyć właśnie bliskości, właśnie tego, właśnie wspólnoty, właśnie tego, że możemy przeżywać życie razem. I myślę sobie, że to jest czymś bardzo, bardzo ważnym, szczególnie dzisiaj, kiedy tak, tak bardzo jesteśmy samotni. Jesteśmy samotni dlatego, że często tak po prostu wybieramy. Wybieramy dlatego, że mamy inne priorytety, że naszym priorytetem jest praca, naszym priorytetem jest kariera, naszym priorytetem jest może po prostu rodzina, co też nie jest samo w sobie niczym złym, ale jest złym, jeśli nie ma gościnności w ogóle.
Wybieramy pieniądze. Mówimy, że to jest tak bardzo ważne. A czy to jest naprawdę tak bardzo ważne? I później się budzimy po jakichś kilku latach bez żadnych więzi, bez żadnych relacji, samotni. I co nam po tych pieniądzach? Co tobie po tych pieniądzach? Także chciałem was zachęcić i siebie też, bo powiem szczerze, że kiedyś byłem znacznie bardziej gościnny niż teraz. Chciałbym zachęcić do gościnności, do tego, żeby faktycznie nasze zbory, nasze kościoły były gościnne, żeby twój i mój dom był takim miejscem gościny dla innych. Tego nam wszystkim życzę. To jest wyzwanie, a to jest dobre wyzwanie i to jest coś, co może przemienić nas, bycie błogosławieństwem dla innych, a jednocześnie zawsze wtedy, kiedy właśnie jesteśmy błogosławieństwem dla innych, doświadczamy Bożej obecności, tego, że On nas używa i ostatecznie zbieramy również i radość, i pokój, i wdzięczność, i uwielbienie. Właśnie przez to, że On jest obecny i że nas używa. Jest to dla nas również błogosławieństwem. Niech tak się faktycznie z nami dzieje. Panie, bądź uwielbiony przez to, byśmy właśnie byli gościnni. Panie, używaj tego daru, tego cennego, ważnego daru. I Panie, dawaj, żebyśmy przez to i my, i nasze kościoły były inne i były tym prawdziwym, takim Twoim narzędziem przemiany świata wokół nas. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia z Grand Rapids. Pozdrawiam Was serdecznie.